Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Sezon wakacyjny w pełni, a to oznacza rosnący popyt na challenge w stylu zbij odpowiednią ilość puszek i zgarnij misia. Pobij rekord Mielna na bokserze i prześpij się z Angelą, albo wytrzymaj sto sekund wisząc na obrotowym drążku i zarób stówę. Jeżeli chodzi o boksera, wspomina się, że kluczowa jest odpowiednia technika. Nie starajmy się uderzyć w boksera, ale przez niego. Ramię powinno być ustawione pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. W momencie uderzenia głowa powinna znajdować się z boku maszyny, a nie centralnie przed nią. To wszystko oczywiście oprócz podstaw wyprowadzania ciosu związanych z przyjęciem odpowiedniej pozycji czy włożeniem w uderzenie całego swojego ciała. Temat odcinka to jednak wykonywanie zwisu na czas, a zaczniemy jego omawianie od kwestii, dlaczego fakt obracania się drążka sprawia, że jest się na nim trudniej utrzymać. Znaczenie obracającego się drążka dobitnie pokazał eksperyment przeprowadzony na kanale Corey Hall Fitness. Nie podołał on wyzwaniu utrzymania się na obrotowym drążku przez sto sekund, wytrzymując minutę piętnaście, jednak kiedy powtórzył wyzwanie na stabilnym, przekroczył czas dwóch minut. Na Reddicie można także znaleźć post, którego autor określał swój rekord na drążku obrotowym na minutę i dwie sekundy, natomiast na stabilnym drążku aż dwie i pół minuty. Jeżeli porównywałeś swój rekord w zwisie na tych dwóch rodzajach drążka, koniecznie podziel się rezultatami w komentarzach. Wniosek z doświadczeń większości osób jest zatem jeden. To, że drążek się obraca, robi naprawdę ogromną różnicę i warto zastanowić się, dlaczego tak jest. Aby chwyt był bardziej stabilny, chcemy nakryć swoją dłonią drążek, tak żeby na jego szczycie znajdowały się nasze palce. Tak jak na zdjęciu widocznym na ekranie, górna część drążka jest nakryta dłonią. W sytuacji, kiedy mamy stabilny drążek, przyjęcie i utrzymanie takiego chwytu nie sprawia większych trudności. Kiedy natomiast drążek się obraca, mamy utrudnione jego nakrycie. Jak widać na zdjęciu pojawiła się teraz strzałka pokazująca to, jak będzie obracał się drążek. Nasza dłoń będzie się ześlizgiwać z jego szczytu. W takiej sytuacji na jego szczycie znajdzie się połączenie pozostałych palców z kciukiem, jest to jednocześnie najbardziej wrażliwy na zerwanie fragment uchwytu. Aby utrzymać się w powietrzu, musimy zatem walczyć z obrotową siłą drążka, która będzie powodować ześlizgiwanie się naszych dłoni z jego szczytu. Na tą walkę będziemy zużywać dużą część siły naszych przedramion. To spowoduje, że mięśnie szybciej ulegną wyczerpaniu, a my skończymy na glebie. Jest to niezwykle prosty mechanizm, który jednak na tyle utrudnia utrzymanie się na takim drążku, że nieliczni są w stanie wytrzymać na nim odpowiednią ilość czasu. Nie znaczy to jednak, że zarobienie na takim zwisie nie jest możliwe. Skoro poznaliśmy już mechanizm, który stoi za trudnością drążkowego challenge'u, możemy przejść do części praktycznej i odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób możemy zwiększyć szanse swojego sukcesu.
Ile byśmy nie poznali trików, to ostatecznie i tak największym sprzymierzeńcem w walce z utrzymaniem się na drążku będzie zwiększenie siły uchwytu. Jeżeli chcesz zwiększyć czas wiszenia na drążku, trenuj wiszenie na drążku. Będzie to korzystne nie tylko dla siły Twoich przedramion, ale za częste wykonywanie zwisu podziękuje Ci Twój kręgosłup, barki, a nawet możesz chwilowo dorzucić trochę do swojego wzrostu. Dodatkowo poczujesz, jak rozciągają się Twoje mięśnie pleców czy klatki, a to może polepszyć Twoją posturę. Jeżeli będziesz wykonywał tak zwaną aktywną wersję zwisu, w którym ściągasz łopatki i napinasz mięśnie w okolicy stawu barkowego, to będziesz pracował nad stabilnością tego stawu. I wreszcie warto zaznaczyć, że siła uchwytu wyrobiona w zwisach może przełożyć się na wyniki w takim ćwiczeniu jak martwy ciąg, bo po prostu sprawi, że sztanga nie będzie wyślizgiwać ci się z rąk. A zatem niezależnie czy zamierzasz podejmować się tego challenge'u czy nie, jak najbardziej wykonuj zwis, ponieważ jest to jedno z najbardziej przydatnych ćwiczeń, szczególnie biorąc pod uwagę tryb życia współczesnego człowieka. Obok siły chwytu, drugą składową drążkowego sukcesu będzie twoja waga. Im jesteś lżejszy, tym mniej pracy będą miały twoje przedramiona. Jeżeli ktoś ma zaliczyć sto sekund na obrotowym drążku, to stawiam na dobrze wyżyłowanego faceta o raczej szczupłej sylwetce, przynoszącej na myśl kalistenika lub gimnastyka. Osoba lekka, która posiada świetną siłę chwytu, może poradzić sobie z tym challenge'em nawet bez dodatkowych trików. Niemniej wiemy o kilku małych modyfikacjach, które można zastosować, by znacznie zwiększyć swoje szanse. Przede wszystkim kluczową kwestią będzie rodzaj zastosowanego chwytu. Świetny materiał na temat tego challenge'u można znaleźć na kanale Bena Echo. Na początku przetestował on różne rodzaje uchwytu na drążku obrotowym. I tak w zwykłym nachwycie zabrakło mu do setki aż trzydziestu trzech sekund. Używając podchwytu jeszcze pogorszył sytuację, gdyż tym razem wytrzymał sześćdziesiąt. Potem zastosował pierwszy z trików, o jakich się wspomina, czyli przyjęcie pozycji, jaką osiąga się mniej więcej w połowie podciągnięcia podchwytem. Przyjęcie takiego ułożenia ma sprawić, że część obciążenia przedramion przejmą bicepsy. Ułatwienie pracy przedramionom sprawi, że dłużej wytrzymamy w zwisie. Faktycznie zastosowanie tej metody pozwoliło mu poprawić czas w podchwycie do sześćdziesięciu pięciu sekund. Podobne doświadczenie zanotował wspomniany wcześniej Corey Hall Fitness. Dzięki tej metodzie wydłużył czas na obrotowym drążku z siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu sekund. Tym, co zapewniło Benowi Echo prawdziwy ostateczny sukces, czyli osiągnięcie aż stu dziesięciu sekund, okazał się tak zwany chwyt haka.
Polega on po prostu na tym, że obejmujemy naszymi palcami kciuk. Jest on wykorzystywany przez wielu zawodników sportów siłowych, przede wszystkim podczas wykonywania martwego ciągu. Jak tłumaczył Ben Echo, przeciwważy to siłę powodującą ześlizgiwanie się naszej dłoni z drążka. Dzięki tej prostej zmianie chwytu ostatecznie ukończył challenge, wytrzymując na obrotowym drążku sto dziesięć sekund. Ten trik pozwolił mu zatem dołożyć aż czterdzieści trzy sekundy względem zwykłego nachwytu, co należy uznać za niezwykle obiecujący wynik. Warto także zauważyć, że pod koniec odchylił swoje ciało do tyłu, w pewnym stopniu naśladując pozycję z podciągnięcia pod chwytem. Z rzeczy, na jakie mamy wpływ, należy wymienić także zastosowanie magnezji, która będzie zapobiegać ześlizgiwaniu się naszej dłoni. Na nasz sukces lub jego brak wpłynie także rodzaj drążka. Im grubsza poręcz, tym utrzymanie się na niej będzie trudniejsze. A zatem, aby zwiększyć szanse na zarobienie na obrotowym drążku, należy trenować zwis i siłę chwytu, zrzucić wagę, zastosować magnezję oraz chwyt haka, do tego można rozważyć lekkie odchylenie tułowia do tyłu. Ewentualnie wybrać też taki drążek, który będzie miał mniejszą średnicę. I przyznam, że nic innego nie przychodzi mi do głowy. Możesz także przetestować pozycję w podciągnięciu pod chwytem. Jeżeli okaże się dla Ciebie lepsza niż chwyt haka, to oczywiście stosuj ją. Jeżeli wśród oglądających ten materiał jest ktoś, komu udało się zwycięsko zakończyć drążkowe wyzwanie, zachęcam do ujawnienia się w komentarzach i zdradzenia swojego sekretu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Jeżeli Ci się podobał, możesz być zaskoczony, o ile więcej wartości i informacji znajdziesz w moich produktach przeznaczonych dla osób faktycznie zaangażowanych w tematy, jakie poruszam. Jeżeli nie oglądasz mnie jedynie w celach rozrywkowych, zachęcam do sprawdzenia e-booków, w które wkładam obecnie najwięcej swojego czasu i energii. To wszystko, by upewnić się, że dostarczam najwyższej jakości content osobom, którym faktycznie na tym zależy. Jeżeli zatem chcesz wejść na następny poziom, zapraszam na stronę stalowy szok kropka p l. Znajdziesz tutaj mój bestseller, przegląd ponad dwustu badań na temat popularnych suplementów, czyli e-book Suplementy Świadomy Wybór. A dla fanów mojego klasycznego kontentu przygotowałem e-book oraz audiobook Kulturystyka Sport Zapomniany, który odpowie na każde pytanie, jakie mógłbyś mieć odnośnie żelaznego sportu. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu.